Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie u Amatora w kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie szybką zupę. Zupa krem szpinakowy. Krem szpinakowy z grzankami. Bardzo prosta zupa, szybko się robi. A co będzie potrzebne, no to już Wam pokazuję jak zawsze. Proszę bardzo, tutaj mam produkty, z których zrobimy dzisiejszą zupę szpinakową. Zupę krem oczywiście. Co nam będzie potrzebne? Szpinak przede wszystkim. Tutaj mam mrożony, rozdrobniony. Potem z warzyw, słuchajcie, do tego rosołu, co zrobimy, no to mam marchewkę, pietruszkę, tutaj mam yy, pora, przepraszam, sel, selera i do tego mięso. Akurat mam tutaj sześć podudzi. Z przypraw będzie nam potrzebne oczywiście sól, pieprz, czosnek tutaj granulowany, magii, no i czym tam sobie jeszcze możecie doprawić. A grzanki, no to będzie bułka i masło. Masło będzie również, również potrzebne do szpinaku, no i słuchajcie, do podsmażenia jeszcze cebuli. Jeśli będzie krem za rzadki, no to użyjemy mąki i śmietany oraz wody. No to co? Zaczynamy. Garnek mamy, słuchajcie, i do garnka sądzę, że wleję w tej chwili półtora litra zimnej wody. Zobaczymy, ile tego będzie. Sądzę, że jeszcze z litr w zupełności starczy. I proszę bardzo, czyli dwa i pół, dwa i pół litra zimnej wody. Do tego wrzucam podudzia. Załączymy i za chwilę do tego powędrują warzywa. Proszę bardzo, marchewka, pietruszka oraz seler obrane. To nam nie będzie potrzebne. Natomiast słuchajcie, tutaj na tarce, na grubych oczkach zetrzemy, sądzę, że dwie pietruszki i dwie marchewki oraz połowę tego selera, a reszta będzie przeze mnie zjedzona oprócz selera. Także już to przecieramy na grubych oczkach. No, marchewka pyszna, no ale musi mi przetrzeć teraz Marchew, pietruszkę i selera na tych grubych oczkach. I powiem Wam faktycznie, ile tej marchewki i pietruszki będzie potrzeba. Sądzę, że chyba jedna marchewka w zupełności nawet starczy. Jedna marchew starczy oraz jedna pietruszka. Także korekta będzie po jednej pietruszce i marchewce. Reszta pójdzie albo do rosołu, do tego wywaru, co robimy, albo do mojego brzucha. Do mojego brzucha na pewno trafi marchewka. Proszę bardzo, jedna pietruszka i część mała selera. Sądzę, że w zupełności to starczy. To, co mi zostało, damy do wywaru. Potem wyciągniemy, a to będzie później potrzebne, aby wszystko razem zmiksować. Te warzywa, co zostały, wrzucę dla lepszego aromatu. No i to oczywiście w formie startej powędruje również do naszej zupy, naszego wywaru. Niech nam się to wszystko trochę podgotuje, a później doprawimy. Wywar elegancko się gotuje, to sądzę, że pora go doprawić pieprzem. Damy do tego czosnek. Wszystko, słuchajcie, według gustu robicie. Dodamy magii. Lubię magii, dlatego dodaję. Nie musicie dodawać. I dodamy, słuchajcie, jeszcze soli. Pomieszajmy. Możecie oczywiście innych przypraw, yy, których używacie, dodać do robienia wywaru czy też rosołu. Tak jak każdemu pasuje. Także komu co odpowiada. Skosztuję. Zobaczymy, w jakim jest stanie i smaku ten nasz wywar.
To jest bardzo dobre na razie. Niech się gotuje, a my zajmiemy się czymś innym. Mamy chwilę czasu. Zajmiemy się cebulą. Pokroimy ją w drobną kostkę i przesmażymy na maśle. Później dodamy do tego nasz szpinak. Ile cebuli również Wam za chwilę na to pytanie odpowiem. Czy jedna, czy dwie, sam nie wiem jeszcze. To zaraz się okaże. A możecie mieć dwie małe cebule albo dwie wielkie cebule i to już będzie moim zdaniem trochę za dużo. Ok. Ile tej cebuli mamy? I jeszcze troszeczkę. Tak z połowa, połowa cebuli, mniejsza połowa, czyli półtorej cebuli. Kroimy w kostkę. No i tyle w zupełności starczy. Cebulka, proszę bardzo. I za chwilę na maśle ją będziemy obsmażać. Aż się zrumieni i będzie miękka. Cebulę podsmażymy na maśle. Dodam ćwierć kostki. W zupełności to wystarczy. Także to i to i leci na patelnię. Cebula podduszona jest, słuchajcie, no to teraz przyszła pora, aby szpinak dodać do cebuli. Tutaj miałem torebkę czterysta pięćdziesiąt gramów. No i do tej naszej mieszaniny cebuli ze szpinakiem dodaję taką chochlę, proszę bardzo, naszego wywaru z warzyw, który nam się tam robi. No i muszę to teraz pomieszać, aby po prostu to nam się wszystko rozpuściło. Czy doprawiał będę to? Doprawię delikatnie, słuchajcie. Co dodam? Dodam nie za dużo pieprzu, tak troszeczkę. No i czosnek. Czosnek tutaj dodamy.
Starczy. Soli nie będę dodawał, dlatego że rosół już jest odpowiednio przygotowany, więc nie ma sensu tego dodatkowo jeszcze solić. No i to, słuchajcie, na jakieś pięć minut zostawię, aby to fajnie się pod przykryciem poddusiło na wolnym ogniu. Będę mieszał od czasu do czasu. Proszę bardzo, szpinak z cebulą gotowy, poddusił się i on trafi za chwilę do naszego wywaru. Ok, sądzę, że możemy się już z rosołu pozbyć naszych udek i tych właśnie całych kawałków warzyw. I za chwilę do tego powędruje szpinak. Szpinak i słuchajcie, sądzę, że dwa takie podudzia obiorę i dodam do zupy. Zobaczymy, ile tego mięsa tutaj będzie. Będzie takie treściwsze. Ok. Został sam wywar, więc teraz dodamy szpinak. Dobrze. Pomieszamy. Jest rzadkie, jak widzicie. To musi być krem, więc za chwilę damy śmietanę. Dodamy jeszcze do tego za chwilę mąkę z wodą i jeszcze dodam do tego, tak jak powiedziałem wcześniej, mięso. Dwa podudzia, słuchajcie, obrałem, delikatnie to pokroiłem, bo i tak za chwilę będzie to wszystko Blenderowany. Pół szklanki wody zimnej, trzy łyżki mąki pszennej. Więc teraz to moim tyrlaczem, że tak powiem, rozmieszam i dodam to za chwilę do zupy. Mieszając będę widział, jaka nam się zrobi konsystencja z naszej zupy w tej chwili. Także stopniowo będę dodawał, mieszając. A później na końcu jeszcze dodam śmietanę. Mógłbym to razem ze śmietaną dać, ale zrobię inaczej. Dobra. No i cała zawartość właśnie tej szklanki poszła do zupy. Za chwilę zgęstnieje i sądzę, że będzie to dobra proporcja. Słuchajcie, jeszcze doprawię teraz magii i dodam odrobinę soli. Nie za dużo. Skosztujemy. Z pieprzem nie szaleję, bo dzieci też muszą to zjeść. No jest <clears throat> rewelacja, słuchajcie. Dobrze, to teraz musimy ostatnią rzecz zrobić. No to to wszystko zblendować. Ale zanim to zrobię, to dodam jeszcze śmietany. Ile śmietany? Dwie czubate łyżki śmietany. Proszę bardzo. Dolejemy do tego wywaru ze szpinakiem już. Pomieszamy i wlejemy teraz śmietanę zahartowaną z zupą. No i okej.
Pięknie to wygląda. No a teraz na końcu, tak jak powiedziałem, będziemy blendować i zupa będzie gotowa. No i proszę bardzo, zupa gotowa. Ja jestem cały popryskany, ale nie szkodzi. Tak wygląda nasz krem z, ze szpinaku. Proszę bardzo. No a teraz najważniejsze to trzeba tylko do tego zrobić grzanki. Masło roztopione. Proszę bardzo. Bułka skrojona, więc możemy robić grzanki. I od czasu do czasu, słuchajcie, pomieszamy. W tej chwili pomieszam, aby wchłonęło fajnie masło. No i zostawiamy, słuchajcie, aż będą grzanki chrupiące. Troszeczkę podkręcimy i kontrolujemy ogień, tak aby nam się później z tego nie zaczęło dymić. Proszę bardzo, słuchajcie, a to nasza zupa szpinakowa, krem, zupa krem szpinakowy z grzankami. Wygląda rewelacyjnie. Na pewno będzie smakował też wybornie. Proszę bardzo. Do tego grzanki, grzanki. Proszę bardzo. I jeszcze jakbyście chcieli, no to można odrobinkę śmietany dorzucić. No i co, słuchajcie, zupa zrobiona, więc tylko teraz siadać i konsumować. I za chwilę właśnie tak poczynię. A zupę można dać z grzankami, z bułką, no jak chcecie, do wyboru, do koloru. Zupka prezentuje się w ten sposób. Proszę bardzo. Zupa krem ze szpinaku. W środku mięso. No to jemy. Zaraz skosztuję i zobaczę, jak to smakuje.
No, rewelacja, słuchajcie. Przepyszna zupa krem. No, sądzę, że dzieci powinny bez problemu zjeść tą zupę. Grzanki chrupiące. No, pychota. Także zupa wyszła przepyszna. Zupa krem ze szpinaku, w środku podudzia, zblenderowane to było wszystko. Także taki kremik dla dzieci powinien być jak najbardziej. No chyba że wystraszą się znów koloru zupy, no to nie zjedzą. Nigdy nic nie wiadomo, jak to z najmłodszymi jest. Natomiast ja i dorośli bez problemu powinni tą zupkę przyjąć i smakować. Także dzięki jeszcze raz serdeczne za obejrzenie mojego filmu i polecam moje pozostałe wypociny na kanale. Także dzięki bardzo jeszcze raz. Amator w kuchni. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.